Szczęść Boże. Dzisiaj rozważymy zagadnienie, jakie jest podejście Szustaka do sprawy bluźnierstwa. Wszystko to jest na bazie tego, co się wydarzyło ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Warszawie, czyli gdzie jeden pan o nazwisku Niemiec, od wielu lat przebierający się za księdza, zrobił parodię mszy świętej przed samym, prawda, marszem L G B T. I pytanie teraz, czy to obraża Boga i wiernych, czy też nie. I czy takie sytuacje jak, prawda, Matka Boża, która jest przebierana w te ich kolory, prawda, czy to jest obraźliwe, czy nie. No ja powiem tyle, no kiedyś znak tęczy był pięknym znakiem, który oznaczał, prawda, zawarcie przymierza z ludźmi, że Pan Bóg nie będzie karał. No a ci ludzie, prawda, to też sprofanowali to wszystko tak, jak wszystko potrafią profanować, bo no, przypomnijmy sobie ostatnie chwile, zanim biblijna Sodoma i Gomora zostały zniszczone. To była taka sekwencja, że tam, gdzie przyszło dwóch aniołów, yy, którzy nawet mieli symbol, symboliz-, symbolizować dwie osoby z Trójcy Świętej, bo prawda, trzech aniołów przyszło do Abrahama yy, jako symbol Trójcy Świętej, a potem dwóch z nich poszło dalej ratować, prawda, krewnego Abrahama, czyli Lota. No i jak tam chcieli ich ratować, no to, prawda, towarzystwa gejowskie świata antycznego były tak rozbestwione już, że, no bo oczywiście ci aniołowie byli w postaci ludzkiej, przyjęli wygląd ludzki, to były tak rozbestwione, że chciały ich po prostu zgwałcić. No i tyle, także jak to się mówi, jest to już taki wstępny jakby zapowiedź tego, że te towarzystwa, które no, profanują wszystko, co jest związane z Bogiem, bo ich, jak to się mówi, chuć yy, jest ponad to. Tą swoją, tym swoim zboczeniem, prawda, homoseksualistycznym chcieliby zawłaszczyć i zniszczyć wszystko. Ta, prawda, żądza jest ich bóstwem, jest ponad wszystko. No ale w momencie, kiedy, jak to się mówi, coś takiego już wychodzi na ulicę i zaczyna właśnie zawłaszczać tą przestrzeń ogólnie dostępną, no to wtedy rodzi się problem, bo właśnie to bluźnierstwo, czyli to od tych czasów antycznych, czyli powiedzmy dwóch aniołów symbolizujących dwie osoby Trójcy Świętej, którzy, którzy mieli być, no prawda, ale nic się takiego nie stało, proszę sobie poczytać, bo tam Prawda, oślepieni zostali ci źli homoseksualiści czasów antycznych. No a tutaj teraz po prostu też chyba działania katolików wynikają, żeby po prostu nie było promocji takich rzeczy, no bo jest to po prostu zło i związane jeszcze z bluźnierstwem. No a co pan Szustak na to, jako wyświęcony kapłan Kościoła katolickiego?
Kochani, wiecie, że ostatnio w związku z tam z różnymi tymi prądami kulturowymi i tak dalej, pewnymi starciami chrześcijaństwa z tym, co się dzieje w świecie, występuje dużo takich miejsc, gdzie jakby dochodzi do jakiegoś obrażenia czegoś takiego, co nazywamy uczuciami religijnymi. Chodzi mi o te różne manifestacje, na przykład parady promujące, w sensie walczące o prawa L G B T, te, te różnego rodzaju, nie chcę nawet o tym mówić, bo to jest dosyć obleśne, w sensie profanowanie Eucharystii, Matki Bożej i tak dalej. I muszę przyznać, że chociaż absolutnie oczywiście to jest obrzydliwe i to jest okropne, mnie to jakoś nie obraża. W takim sensie na tyle kocham Pana Boga, Eucharystię, Matkę Bożą, że absolutnie mnie nie obraża, co tam sobie ktoś namaluje o tym, chociaż jest to obrzydliwe, absolutnie. Ale znalazłem takie zdanie u świętego Tomasza, które skierowało moje myśli w tym kluczu jakby na coś innego. Mianowicie święty Tomasz w sumie Contra Gentiles, czyli to jest taka, takie dzieło przeciwko poganom, yy, mówi o tym, czy można jakoś obrazić Boga, jakby w jaki sposób obraża się Boga. I święty Tomasz pisze tak, że głównym celem działania Pana Boga w człowieku jest doprowadzić człowieka do pełni doskonałości, do pełni piękna, do pełni dobra, do pełni świętości, żeby człowiek po prostu rozkwitł, żeby człowiek stał się tym albo takim, jak go Pan Bóg zaplanował. I mówi święty Tomasz, że obraża się Boga wtedy, kiedy wyrządza się szkodę własnemu dobru. Czyli kiedy działa się na szkodę własnemu, jakby własnej doskonałości. Czyli mówiąc krótko, jeżeli robisz coś, co sprawia, że nie jesteś w pełni pięknym, dobrym, cudownym, świętym, doskonałym człowiekiem, można by to nazwać grzech po prostu, nie? Czyli coś, co ciebie niszczy, coś, co sprawia, że nie osiągasz najwyższych standardów tego, kim powinieneś być, to właśnie to obraża Boga. Tylko zauważcie, nie obrażamy Pana Boga, obrażając Pana Boga, czyli mówi to święty Tomasz jakby w domyśle, może to jest tylko moja interpretacja, ale że kiedy powiesz coś złego o Panu Bogu, to On się nie obrazi. Jeżeli powiesz coś złego o tym, jaki On jest, to to go nie obraża. Ale obraża go to, kiedy zaniżasz siebie samego. Czyli Bóg jest obrażony, w takim sensie doznaje obrazy, wtedy, kiedy jego obraz zostaje zniszczony. Kochani, myślę, że w tej debacie, ja nie mówię, że ona jest niepotrzebna i rzeczywiście są takie rzeczy, które są absolutnie obrzydliwe i pewnie trzeba z tym jakoś tam walczyć, żeby ludzie nie obrażali tego, w co wierzymy. Ale mnie osobiście w ogóle na takiej walce nie zależy. Mnie zależy na tym, żeby nieustannie walczyć o to, żebyśmy jako ludzie byli najdoskonalszą wersją tego, kim mamy być. Bo wtedy, kiedy nie jesteśmy, to właśnie to obraża Pana Boga.
No właśnie, a ty wolisz walczyć o to swoje dobro, prawda? Wewnętrzne, własne, bo z tego, co pokazujesz, to cię defetystycznie samozwalnia z obowiązku obrony wiary chrześcijańskiej na tej ogólnej płaszczyźnie, prawda? A szczególnie jako księdza jeszcze. No i tak, żeś się, prawda, usprawiedliwił, że nie musisz nic działać. Poza oczywiście walką wewnętrzną i samorozwojem. Co ja ci mam na to odpowiedzieć? No patrzcie, jaki łobuz. Łysy. Nie dość, że po prostu Tomasza wciąga w te swoje tutaj machlojki, to, to, to jeszcze takie tutaj rzeczy opowiada. A więc co? No najpierw odpowiem, zgadza się, Szustak. Jak zwykle to jest tylko twoja interpretacja i się mylisz. Teraz o co chodzi? No z wciąganiem świętego Tomasza to ja akurat pozwoliłem sobie sprawdzić Sumę Contra Gentiles i tam to dotyczy czegoś całkiem innego, czyli rozwoju człowieka. Jeżeli człowiek się nie rozwija, to to oczywiście na obraz Boży to to obraża Pana Boga. Ale to nie ma nic wspólnego, jak to się mówi, z kwestią bluźnierstwa, która jest w tym momencie rozważana. No i Tomasz też się akurat zajmuje kwestią bluźnierstwa w taki sposób. Znaczy nie pomyliłeś samorozwój, znaczy specjalnie to zrobiłeś, ja podejrzewam, że żeby po prostu uciec od zagadnienia bluźnierstwa właśnie w ten samorozwój chrześcijański po prostu, czy wzrastanie chrześcijańskie. No i wciągnąłeś do tego niecnego, prawda, swojego tutaj czynu jeszcze świętego Tomasza. A święty Tomasz w innym dziele, czyli w sumie teologicznej, druga część drugiej części, zagadnienie trzynaste, artykuł trzeci, wyraźnie zapytuje i stwierdza, czy grzech bluźnierstwa jest największym z grzechów. I odpowiada w taki sposób, na przykład porównawczy, że jeżeli porównamy bluźnierstwo z morderstwem, jako powiedzmy ciężkość tych grzechów, to jest jasne, że powiedzmy bluźnierstwo jest synem popełnionym bezpośrednio przeciwko Bogu. I stąd jest większym grzechem niż na przykład morderstwo, które jest grzechem powiedzmy przeciwko bliźniemu. Z drugiej strony, co prawda, jeżeli porównamy te dwie sprawy w stosunku takim, że jaką szkodę to większą powoduje komu, no to większym grzechem jest z kolei morderstwo, no bo ono powoduje jakby zejście jakby powiedzmy bliźniego, a z kolei bluźnierstwo to powiedzmy Bogu nie robi takiej szkody mniej więcej. Ale święty Tomasz z Akwinu mówi, jeżeli ciężar grzechu zależy od intencji, złej woli, i to jest podstawa jakby powiedzmy rdzeń grzechu, Jest powiedziane, że jeżeli ktoś, znaczy taki bluźnierca, zamierza szkodzić Bożemu honorowi, to po prostu jest to grzech oczywiście o wiele cięższy niż morderstwo. I tutaj Szustak nie ma co uciekać w jakieś samorozwoje i w pokrętne tłumaczenia, podawanie czegoś innego po prostu, tylko że no, święty Tomasz wyraźnie odpowiada, jakim grzechem jest bluźnierstwo. I ci ludzie, którzy chodzą z tymi po prostu, jak to się mówi, wielokolorowymi flagami i Matkę Bożą po prostu w to wciągają, to znaczy obraz Matki Bożej Częstochowskiej, czy parodię mszy, no to powiedzmy sobie grzeszą ciężko i taka jest prawda. A no chyba tylko ci tyle mogę powiedzieć, że ci mniej więcej zacytuję komunikat, który po tych zdarzeniach, które były w Warszawie, w niedługi czas potem wydał Episkopat Polski. Episkopat Polski. Także to może dla ciebie będzie jakieś tam zastanowienie, prawda? No bo to Zgromadzenie Polskich Biskupów. No i ten komunikat mniej więcej brzmi tak, że w związku z wydarzeniami, które miały miejsce ósmego czerwca w Warszawie, trzeba podkreślić, że z wielkim niepokojem dowiadujemy się o kolejnych faktach i miejscach, w których dochodzi do obrażania Boga i ludzi wierzących. Wydarzenia te mają znamiona bluźnierstwa, a katechizm Kościoła katolickiego jasno mówi o bluźnierstwie. Bluźnierstwo sprzeciwia się bezpośrednio drugiemu przykazaniu. Polega ona na wypowiadaniu przeciwko Bogu słów nienawiści, wyrzutów, wyzwań, na mówieniu o Bogu źle i na braku szacunku względem Niego w słowach i na nadużywaniu imienia Bożego. To jest paragraf dwa tysiące sto czterdziesty ósmy Katechizmu Kościoła Katolickiego. To był cytat, który był w tym komunikacie zacytowany. No i teraz dalej. Tak więc ten komunikat Episkopatu Polski mówi, tak więc istotą grzechu bluźnierstwa jest nienawiść skierowana przeciwko Panu Bogu i temu, co święte. Narzędziami w tej walce z Bogiem jest wyśmiewanie prawd wiary, jak również naigrywanie się z symboli oraz praktyk religijnych i wykorzystywanie ich do prowokacji. W społeczeństwie nie może być przyzwolenia na obrażanie Boga i ludzi wierzących. No i to tak w skrócie Szustak mniej więcej myśli zaczerpnięte z komunikatu Episkopatu Polski na ten temat. No i można by zapytać, no i co ty teraz powiesz? Jaki ten twój rozwój wewnętrzny, osobisty, personalny wygląda? No i można by powiedzieć, co ci twoi czciciele, którzy za tobą idą, mieliby zrobić, dla których jesteś bohaterem, kierownikiem i tak dalej. No nie wiem, chyba najwyżej sobie poskakać z tobą mogą.
Über Hände Gefilde reicht sein Zepter weit und breit, Säulen seines Throns sind milde, Widersinn und Redlichkeit, und von seinem Wappenschilde strahlet die Gerechtigkeit. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz.